Siema ziomy, witam was w następnym odcinku World of Tanks. I od razu zaczynamy bitwę, a nie sprawdzamy sobie czołgi. Dzisiaj myślę, że będzie chyba po 4 bitewki albo 5 potyczek, sorry. Od razu zaczynamy bitwę. Nie ma czasu. Jezu, jak widać BT7 niezbyt ogarnięte. Ty? Nie, czemu? Nie, to było dobre, nie, słabe. A nie, dobre. No razem mnie widzą, co nie? Jakie to jest dziwne. Nie ma. Fuck, nie trafiłem. Nieważne, go zniszczyliśmy. Tu jest jeden. Dostał. Fuck, uciekł mi.
To musiał poczuć.
No na pewno.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jeszcze strzał. Zniszczony, fajnie. O, misja ukończona, fajnie. Jeszcze jeden plusik. Niszczymy ich jak na drożdżach. Dobra, zniszczony. Skręcamy PZ3. O nie. Czemu zawsze muszę trafić na takich złych wrogów? Od razu 111. Pokonamy, pokonamy. Mówiłem, że pokonamy.
Są w dupie Marynie. Temat zniszczony, widać gąsienicę. Oberwał. Szybko, szybko, szybko. Fuck, uciekł mi. Zniszczony. Teraz mamy ten, PZ3 znowu. Jedziemy na niego, 277. Fuck place. PZ2i. JK. Ja dzisiaj coś ładna bitewka mi idzie. Kat. No wysuń się, chamie. No co za cham? Dobrze.
Tym go nie pokonamy. Trafili nas w gąsienicę.
Fuck.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Tym go nie pokonamy.
Oberwał. Dobra, zniszczyliśmy od razu. Tylko trzech straciliśmy. Oni aż siedmiu od razu. Bitwa ukończona. Dużo ja zniszczyłem, widać też. Ile zniszczyłem? Trzech? Czterech chyba. Około. Misja wykonana. 16 tysięcy w dodatku. Prawie 1000 punktów doświadczenia. No i nie wiem, jest chyba tak 3 bitewki. Lub 4, nie wiem ile. I możemy zdobyć ten czołg, który dla mnie bardzo mi pasuje. Dobra siła ognia i pancerz najlepszy dla mnie. Myślę, tak sobie myślę. Ten pierwszy czołg no jest niepotrzebny, bo tymi, jak widzieliście, słabo mi się gra. I myślę, że ten czołg po prostu normalnie sprzedam. Sprzedać czołg, sprzedaj. Nie widać mi ten czołg niepotrzebny, bo tymi bardzo słabo mi się gra. Tymi dobrze mi się gra, w dodatku, że tam jestem, mam inne konto, wiadomości. Ja wiadomości mam gdzieś. Dobra. Może zagramy teraz właśnie T24. Potem jeszcze spróbujemy jeszcze raz medium zagrać. Ten czołg spróbujemy. Ja powiedziałem tylko 4 bitewki to.
Starczy. 15 2. Jeszcze mam czas. Znowu ta fajna mapka. O! T26 widać powolne zbytnio. No jak pamiętam, widać ich nazwy, co nie? <laughs> No nie strzelaj, ułomie! Co za ułom. Nie wjechaj mi w dupę, wjechał gnój. Tam mamy jednego już. Fuck, prawie mnie strzelił. Widziałem cię, widziałem cię, nie wiem, nie. No kat! Uciekł mi. Dostał. Tutaj też. Ktoś tu medium, te dwa medium. Kat, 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 kat. Ale patrzcie, że coś. Wow, kto to, kto to, kto to, kto to? Jest same. Zniszczony. Nie dorwiesz mnie. Nie. O, o, ju! No patrz, strzał. No patrz. Nie. 3, 3, 3 HP. Nie. Nie. Jestem otoczony. Ej. Pierwsza wygrana, pierwsza przegrana. Ale cóż, ale możemy jeszcze wygrać. Nie wiadomo. Teraz spróbujmy. Nie. Medium. Spróbujmy jakoś podziałać tym czołgiem trochę. Medium 1. 3! Boże święty, 3 na 3 medium 1. God damn it. Trzech pancernych. Co? T1, L4, same i R od S. I R od S. I same te! A mam trzech pancernych. <laughs> Trzech pancernych mamy.
Teraz im damy popalić. No 3 sekundy musimy czekać fajnie. 7 sekund. To ja kłamię. No, że można wracać ten. Nie jak tamtymi. MC ćwoku. Ja zawsze mówię nazwami tych czołgów. Ale zrozumcie, że mamy same medium. Oni mają same TL, TL jakieś i te inne. Wszyscy mają po 150 HP, a może i mniej, może i więcej. Kuźwa, nie stój w miejscu, nie łopie jeba.
To musiał poczuć.
Fuck place. Dobra, nie. Tyle mi się LTR gra. Dobra, zniszcz. Ty, tu dwóch zostało. Sam został. Wygramy to. A, hita, jest tylko na hita, albo na hita. No i pff, wygraliśmy, tylko jednego straciliśmy. Ale patrz. Jakoś pierwszy raz wygrałem tym czołgiem. Ciągle przegrywałem, co nie? A teraz jakoś pierwszy raz wygrałem. 9000 chyba przebiłem prawie. Nie. Coś mi się pomyliło chyba. Bez premium. No i zdobyliśmy jeszcze lepsze te. Mogę coś ulepszyć? No, mogę pancerz. Ło! To na pewno kupię. To na pewno Chryslera. Na pewno.
No i patrzcie, już mamy Chrysera. Pum. No i mamy Chrysera. Dla mnie bardzo fajny czołg. Mi się bardzo podoba ten Chrysler. No. Nowy czołg wita was. No i tu, Jezu. I od razu możemy kupić Chryslera, co nie? Trójeczkę. No od razu możemy kupić. Ty. Wzrośność tylko słaba. Dobry skuteczność strzału, siła ognia i pancerz dobry. Idzie 2700 punkt doświadczenia, 41 tysięcy. Tu już Chrysler czwóreczka, co nie? Chrysler piątka. A tu szósteczka tu jest. Siódemeczka. To jest Centurion. No i Centurion dziesiątka kończymy już. To nie jest Centurion, tylko V. F V4202. Ale patrzcie, kurde, Chryslera już mamy. No razu nowym czołgiem, razu bitewka, a co? To przedostatnia bitewka już. Ta bitewka jeszcze zagramy czołgiem Chini i kończymy. Dobra, to jesteśmy już od razu na drugim jesteśmy. No Chini. Jeżeli się pokażą, fajnie. O, mapka ta. I zaczynamy. Mamy pancernego, o fuck. To jest trójkątem, tym dołem, co nie, trójkątem tym. Te dla mnie czołgi są najgorsze. Bo trzeba być ustawionym przodem, żeby ich szczelić. A jak jesteś bokiem, to musisz skręcić w bok. Dopiero dopóki nie szczelisz. Do ataku, potwierdzam. <laughs> Już razu rżnąłem, co nie? To jest, mamy PZ2, tam mamy już. To chyba się też. Dla mnie PZ2 jest dobra do ataków na dół. Nie trafiłem. Widzicie? Musi być ustawiony przodem, dopóki żeby szczelić. Fuck, uciekł mi. O fuck, jest tu jakiś. Nie, zostaw mnie. Hehe, bullshit, motherfucker. No chodź tu. Skurwysynu. Fuck. Pa! Porówno 82. BH.
Zniszczony. Nie! Spaprzaj. Nie! Zostaw mnie! Jo! Jo! Jakim fartem przeżyłem! Nie, zniszczą mnie już. Nie, zniszczą mnie. Aj! Ale z jakim fartem? Wy to widzieliście? Jakim fartem tego gracza przybiłem, tego zabiłem. Na pewno TT26 mi pomógł. Ale zrozumcie to, z jakim fartem go pokonałem. Wygraliśmy tą bitwę. On sam został, ma tylko 190 HP. A tutaj? O, ma całe HP. A to ten, bo może go z przodu strzelać. Strzel, strzel, dasz radę. No i gówno zrobił. <laughs> Sam został. Kontra. Z T18 i Hago. T18. Nie da rady. Nie da rady. A to jest ten, który z przodu. Fajnie. Ustawiony bądź z przodu. Ale wysunięty. No szczel! Sznelaj! Co za łomot. Jeszcze nie trafił. Zaraz go zniszczy. Czy on umie grać? 63 HP ma. Wygramy. Tak, jest na hita już. T18 kontra T18! <laughs> Wygraliśmy. Fajnie. Tu jestem ja. No i wygraliśmy. Może, tak powiedzieć, niezbyt ostatni. Nie pierwszy zginęłem, tylko nie pamiętam. 710 punktów doświadczenia i 6318 monet. Fajnie. Mogę powiedzieć, że Kaiserem trójką też się fajnie gra. Dobra, to 710 punktów doświadczenia, a potrzebujemy 2700. Czyli jeszcze 2000 doświadczenia. Jeszcze raz, ostatnia bitwa. Powiedziałem, że Kini, ale jak kupiliśmy ten nowy czołg, to z dwie bitewki przynajmniej. W następnym odcinku będzie czołg Kini.
A dzisiaj moja babcia kupiła sobie nowe łóżko. <laughs> To jest najlepsze. Mam tylko 3 godziny jeszcze. Nie, mam jeszcze trochę czasu. Bo, jak to powiedzieć, o 18:30 muszę wyjść z domu i zaczyna się noc w szkole. Dobra strona, dobra strona. To tym czołgiem to zniszczę chyba wszystkich. Nie no. Nie powiemy tak szybko od razu. Ale ten czołg jest mocny. Tyle mogę przyznać. Jest tam! AT1. Już 42 HP stracił. Ładowanie działa. No patrz, nie trafiłem jeszcze go. Trafiłem, dobra. Już! Ilu jest? Pięciu naszych. Jednego stracili. 50 HP. No na pewno. I zniszczony. Już drugiego zniszczyłem. Medium 2. O fuck. On se mediuma kupił. To nie łapa. Ju! Jezu! Jaki zmasakrowany! Jaj! Oni tego nie przeżyją. Nam jeszcze ani jednego nie zabili. No patrzcie, jak my ich niszczymy, co nie? Ja mam jeszcze 100 HP. No właśnie, chciałem dopowiedzieć. Ten jest za bramą, dobra. Ale zobaczcie, jak ich mało zostało już. Nie, to nie jest poza tym. Tak, on mnie widzi schowany. Pa. No, kat! Schował się gnój. No wyjebaj. Dawaj, na hita, na hita, na hita jest. Zniszczony. Fuck. Fuck, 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 fuck. Ale patrzcie, już 52 HP. Jeden został. Jeden gamoń. Ale patrzcie, nikogo nam nie zniszczyli. Jest, tam jest. Pa, na końcu mapy se się. Jezu, wszyscy do niego. Pewnie skupiony w ataku, co nie? Ciągle klikam. Ten sam przycisk.
Na hit. I wygrana. Nikogo nie straciliśmy. Tylko ja straciłem parę HP. Widzicie? Rosyjski też mi się dobrze gra. Tak jak i czołgiem Chrysler jedynką. Albo dwójką? Dwójka, tak. Chrysler dwójka to jest też. Sorry, przepraszam. Czy jedynka? Chrysler trójka, przepraszam, trójka. Jak widzicie, tym czołgiem mi się idealnie gra. I dla was zrobię jeszcze jedną bitwę tym czołgiem. No i karty trójka i znowu jestem drugi. W ogóle ten karty trójka to jest nie jest tylko normalny. Nie wiem, czy on jest normalny, czy on jest pancerzony. Nie no, pancerzony to na pewno ten, który ma powietrze HP. Fajnie, oni mają trzech. Mam jednego. No zajście. I kto to jest? Medium 2. Fajnie. Mamy PZ2. No gdzie mi wjeżdżasz? Co za gamon pierdolony. Gdzie jest? On na górze, AT1. AT1. No jaki to jest niełopa? Czy ty grać umiesz? Nie trafiłem go! Mnie też. Nie trafił. Zostaw mnie, nie łopo. Dawaj, 3 sekundy. No nie! Zniszczono. Dziękuję bardzo. Pa. Dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj. Zniszczony. Nie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Fuck, dobra, zniszczony. Chini, to jest Chini.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Niezły strzał.
Zniszczony.
Dorwaliśmy go.
Oni są już zniszczeni. Ten Chini dalej tam chyba jest, co nie? No. Pak! Skubany chciał mnie zaatakować. Zniszczony. Sam został Chini tylko.
Niezły strzał.
No i...
Czołg wroga wyeliminowany.
No jestem jakiś niepowstrzymany w Chryslerze trójce? Czy... Jak widać, Chryslerem trójką mi się idealnie gra. Tak jak w World of Tanks na kompie. What the fuck? Nie, na kompie troszkę gorzej, ale na telefonie to jeszcze lepiej gra mi się. Jezu święty. No na pewno załoga na stówę. No i pa. Jeszcze chyba 3-4 bitewki. Już będę miał Chryslera czwórkę, bo... Zobaczę sam. Chryslera czwórkę będę miał zaraz. No. No. Nie, te potrójne ja nie kupuję. Ja nie lubię tymi potrójnymi strzelać. Mogę sobie kupić pancerz, ale to już będzie... Nie, waga dobra. Prędkość obrotu wieży i boki. Dobra, troszkę nam padnie, ale warto mieć. Ale tym Chryslerem mi się gra po prostu... No zwrotny tylko 65. Skuteczność strzału tylko 43. Siła ognia 12%, pancerz 6. Chrysler trójka. Czwórka, przepraszam. Pancerz będzie o 2 podwyższone, siła ognia o 3, skuteczność strzału o 3 i tylko zwrotność o 1. Chyba widać, że chyba gra mi się dobrze angielskimi czołgami. Dobra. Kończymy na dziś. Elo.